Siemanko, cześć Wam. No po pewnej tutaj przerwie, w zasadzie ostatnio to nic nie dorzucałem, nic nie nagrywałem. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda nasz silniczek do W S osiemset. Już jest tutaj, no tak z grubsza, z grubsza wykończony. Dorobiłem sobie tą podkowę do końca, obspawałem, tak troszeczkę wstępnie obszlifowałem. Teraz możecie zobaczyć, jak ona tutaj wygląda. Jest sobie ta obudowa zewnętrzna. Tutaj zrobiłem ucho mocujące silnik. Silnik będzie podwieszony sobie na głowicy, plus dodatkowo tutaj takie ucho trzymające całą tą skrzynię. Od tej podkowy głównej obudowy zrobiłem taki wspornik na drugą stronę. Widzicie, tutaj będzie przykręcany w tym miejscu, gdzie, gdzie szpilka całego cylindra będzie przechodzić tu przez, przez całość, czyli również przez to mocowanie, żeby po prostu ten silnik, który byłby przykręcony do, do podkowy, nie był mocowany tylko, tylko po boku, ale również po przeciwnej stronie, żeby, prawda, nie przechylał się, nie latał w ten sposób. Dodatkowo jest też tutaj przykręcany, spójrzcie. Widać, tu jest śruba na razie i tutaj też jest e, otwór na te szpileczki z cylindra, które będą przechodziły, tak, z góry na dół. Ponadto śruba, śruba i tutaj jeszcze jedna, czyli trzy, trzy boczne, dwie od góry, dwie od góry z lewej strony, te, które trzymają cylinder, no i jedna z prawej strony, tutaj taka podtrzymująca, ale oczywiście ten wspornik tutaj dolny jest, jest dosyć taki mocny, solidny. Wbrew pozorom to wszystko no nie jest aż takie ciężkie. Ta podkowa wydawałoby się, że, że jest duża, masywna, ale nie, to tak wcale nie jest ciężkie. Wam powiem, jak, jak brałem do ręki samą tą podkowę, to ona ważyła naprawdę niedużo w porównaniu do, no, do całego silnika, prawda, bo silnik jednak ma, ma duże rozmiary, no jest, jest duże koło zamachowe, tak, ono jest duże, ale no, prawda, przy, tej, przy tutaj y, tym silniku wydaje się no jak, jak najbardziej y, idealne, czyli nie za duże. No po prostu ten silnik jest gigantyczny, naprawdę, on jest, jest naprawdę e, ogromny, jest przepotężny, także e, ja już nie mogę się doczekać, co, co będzie dalej. Pokażę Wam jeszcze tutaj od przodu, jak to wygląda.
Tu są też takie dodatkowe. Spójrzcie, ta, e, ta osłona, ona idzie sobie prosto. Tutaj jest troszeczkę poszerzona, żeby dopasować pod, e, pod silnik. Wszystko jest spasowane e, tak jak, tak jak powinno być. Sprzęgiełko, łańcuszek, wszystko leży sobie e, obok, e, czeka na zmontowanie. Zanim to jeszcze będę montować, muszę sobie dorobić tuleję dystansującą na wałek sprzęgłowy, tuleję, tak, tulejkę, podkładkę, tutaj bardziej taką podkładkę tulejkową, na wał korbowy. Mam sobie te wymiary zapisane na karteczce, także to jest tam. Także jak dorobię sobie te tulejki, to muszę wtedy założyć kosz sprzęgłowy, założyć tą zębatkę, żeby to wszystko było w komplecie i później muszę dorobić tą ostatnią już pokrywę zewnętrzną, która będzie zamykać po prostu silnik z tej tutaj lewej strony i na tej pokrywie musi być wybierak, nie wybierak, tylko dźwigienka sprzęgła, która będzie odciągać nam wybierak, tak? I to sobie musimy zamontować w taki sposób, że cała ta, cała ta pokrywa według mojego pomysłu będzie się trzymać tutaj na jednej śrubce i będzie dociągana na środku poprzez taką jedną główną szpilkę, która po prostu ją dociągnie, a to będzie tak dodatkowo jeszcze troszeczkę stabilizować. <clears throat> Więc mocowanie będzie tak. Raz, jedna śrubka z przodu, jedna centralna, no plus jak będziecie wciskać sprzęgło, to ten, ta dźwigienka będzie dociskać dodatkowo, ale ta pokrywa tu nie będzie latać w żaden sposób. Tak myślę, że nie będzie latać, bo ona będzie zrobiona dosyć solidnie, w taki fajny sposób, że będzie miała po prostu kołnierz zewnętrzny. Nie będzie to prosta blacha, tylko po prostu będzie to blacha, może jakoś tam wyprofilowana odpowiednio, w zależności od tego, jak to będzie dalej wyglądać, plus taki kołnierzyk zewnętrzny. Ten kołnierzyk też ma posłużyć temu, żeby wszystko tutaj dobrze uszczelnić, żeby to było szczelne. Nie chodzi o to, żeby po prostu jakiś tam olej nie wylatywał, bo to nie będzie oleju, bo to będzie wszystko pracować na sucho, tylko chodzi o to, żeby tam żaden brud nie wpadał. A silniczek, widzicie, no fajnie się komponuje. W mojej opinii fajnie, fajnie wygląda.
Wszystko jest w miarę, w miarę dopasowane wielkościowo. No zobaczymy niedługo, co będzie. Jak chcecie, to piszcie jakieś komentarze. Jak nie, no to nie. No ale zachęcam do, do oglądania. No tyle na ten moment. Jak będę coś robić później, to Wam pokażę. Myślę, że w przyszłym tygodniu troszeczkę tu ruszę z tematem, bo jak wiecie, teraz lato, każdy sobie korzysta z tych wakacji. No i ja oczywiście również. Dlatego troszeczkę mniej nagrywam. No ale myślę, że Wy też korzystacie z wakacji i z tego względu mniej oglądacie. Więc wszystko jest wyrównane. Tyle na ten moment. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie.